Siemanko wszystkim, z tej strony LOX <laughs> i ekipa, przedstawcie się.
No jest. Ja, ja jestem Meo, to jest Gaskin, co właśnie próbował mówić ze mną.
Cześć.
Gaskin, powiedz coś.
Cześć.
A no właśnie.
Cześć.
Cześć, Ahmed jestem.
Podejmujemy, podejmujemy chore wyzwania, ale Meo ma tak w zwyczaju, że lubi takie rzeczy.
Ja jestem Gaskin.
Tak, jak coś jest nie do wykonania, to zawsze warto tego spróbować.
O!
Ale ja o tym nie wiem.
Żeby obalić tą teorię, że jest nie do wykonania, nie?
A tak w ogóle to jest gra Cube World, jakby kto nie wiedział.
Tak, tak, dobra gra. No to co?
Ej, którego mam brać? <laughs>
Tylko po prawej.
Z prawej.
Twój...
Ja biorę drugiego z prawej.
No to co?
Yy, Jolo.
Mój leży.
Tylko Meo został z nim. No Meo, widzisz.
Ja go miałem tylko stankować.
Kurde.
No dobra, to już?
Ja swojego zabiłem, a tu jak coś goni.
Bo te się zagrowały w międzyczasie.
Ja też. To jest tak mało mi... To jest tak mało miejsca, że nic nie widzę.
No, te są trochę bardziej wytrzymałe niż standard.
A, bo to szkielet.
Dobra, udało się.
Nie było tak źle.
Mamy szansę, to czekajcie. Tylko żeby nam się skille odnowiły te podstawowe i wjedziemy.
Ile tu jest? Dwóch?
Tak.
Dobra, jestem.
E, damy radę, spokojnie.
Szybko poszło.
Co prawda, wszystko jest na pomarańczowo.
No. Prawo, lewo.
Co, jedziemy, Gaskin?
No, chyba tak.
Wow.
Lepiej, żebyśmy my pulowali, wiesz, bo one wtedy się rozbiegają, my nie jesteśmy w stanie ich zaatakować.
No i... Dokładnie. I się rozsypaliśmy dość szybko. Jeżeli genera... Bo w momencie, gdy ty ich spulowałeś, to zaczęli strzelać ci magowie z tyłu. I wchodząc, my weszliśmy po prostu w ich ogień.
<laughs> Dobra, ja tutaj latam jeszcze.
<laughs>
Ja też przez chwilę.
Ja, ja wierzę w was, że wam się uda. Aczkolwiek trzeba być realistą. Mnie tam nie ma, to może być słabo. <laughs>
Ła.
Jeszcze żyję.
No fuck.
Etki.
No to czekaj, to już my też jesteśmy tutaj.
O, levelek załapałem. Weźcie tego durnego szkieleta ode mnie.
No, nawet się udało.
No i poziom. Ładnie exp leci tutaj.
Dobra.
Bum.
Lecz pan, lecz.
Noż, cholera.
Dobra, teraz cię mogę uleczyć.
No, jakby tu ściana była. Jest taka ściana niewidzialna.
Poczekaj.
Jaskinia też możesz uleczyć.
No kurde, z kurczakiem twoim.
On też sobie tam... <laughs> Ale to jest kot, nie kurczak.
Musi mi się mana odnowić.
<laughs> Jeżeli...
Dobra, ja już mam pełne życie.
Ale nie mam pełnej many.
Mam nadzieję, że nie przyrządzasz sobie takich kurczaków na obiady.
Dobra, ja ich spoluję, a wy zostańcie tam na górze. Tak. Brawo. Dobra, ja idę na górę. Radźcie sobie sami.
<laughs>
Poch.
Aha.
Hmm. Słabo to wyszło.
Aha.
To co, je...
Wow, tu jest jakiś dżin.
jesteście już ze mną?
Nie, ja nigdzie się nie wybieram.
Ło, to jest slime jakiś. Ja mogę oswoić slime'a.
Chodź, kocie, jedziemy.
Slime?
Kot, kurczak, jeden pies.
Slime'a to mogłeś łapać. Meo, bo ci dałem przecież to żarełko, nie?
Dałeś mi, dałeś.
Potrzebnie uciekałeś, Ahmed.
Din, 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 din.
Co to mnie tak zgasiło?
Dżin pewnie.
Mnie też.
Skubany.
Wow! Nawet nie zdążyłem skoczyć.
<laughs>
Ej, ten G...
No jeszcze slime'a wezwał, go prawie ubiłem.
G jest...
Bo dżin to jest boss chyba.
To jest... Albo nie, to jest
Nie.
Nie.
dżin, to jest tak jak ten, to troll.
To jest taka, taki ogr.
O właśnie.
No, czy troll, no, dokładnie. Taki, taka wersja tego e,
Trolololo.
Trudniejszego... Trud...
spa, spa, spacerującego i patrolującego z ostatnich labiryntów.
Bijecie się?
On też ma chyba taką obstawę. Ciekawy jestem tylko, czy da się go stanować.
Da się, da się, bo przed chwilą go zestanowaliśmy.
Wszystkie potworki się da.
Nie, niektórych bossów nie da się.
E?
Znaczy, wiesz co, po prostu mają tego skilla, który, którego sobie włączają, tak jak ma wojownik, że w momencie, gdy ma włączonego, to nie, nie da się go w ogóle wyłączyć. I ma zmniejszony damage od, od obrażeń.
O, tu już pusto, tu już pusto.
Znaczy, zmniejszone obrażenia po prostu.
Tak, tak, rozumiem.
A nic tu nie było?
No.
Tam jeszcze gdzieś było rozejście.
Było, to tam, tam to ściągnęliśmy ostatnim razem przecież.
A, tu jest...
W drugą stronę.
Myślałem, że bossa nie było w tym.
O, level.
Ja też dostałem.
Eee, dobra.
Także miło. To co, jedziemy? A czekajcie, bo tam jest ta grupa.
No.
Ja pierdzielę.
Już atakujecie, to się cofajcie.
Hmm. Łatwo powiedzieć. Nie wiem, kto ściągnął, ale kto, ktoś, ktoś...
Tak, ale jak atak atakują strzałami, to powinni
No właśnie...
Lol.
się cofać, bo my nie możemy się tam wbić. Bo oni się rozbiegają.
Ja dostałem, ja dostałem stana z, od kogoś... Znaczy przeznaczonego dla kogoś, kto strzelał strzałami. Bo nie zdążyłem, nie zdążyłem dobiec tam.
Dobijcie ich.
No ja czekam, aż wy się wbijecie, żeby wtedy zacząć strzelać. Żeby ich nie ściągać.
Oho, mogę się zrewiłować. Mój krokodyl w ogóle istnieje jeszcze? Aha, nie żyje. <clears throat> Znaczy,
Ja sobie zeskoczyłem.
dobrą zaletą tej gry jest to, że tu można ginąć bez żadnych y, po ponoszenia konsekwencji.
No.
To jest chyba wpisane w tą grę, że się ginie po prostu.
No, ona jest, jest taka, że no to się ginie po prostu.
Mhm.
Albo się, albo się <laughs> farmi długo na jakichś słabeuszach, albo się podejmuje wyzwania i się ginie.
No i znowu ktoś zaatakował z, z daleka.
No ja. No myślałem, że idziemy.
No...
Ale to nie atakuj pierwszy.
A. Bez sensu. Ja po prostu wbiegając w nich zbieram, zbieram strzały, które lecą bezpośrednio na ciebie, bo ciebie zaczynają atakować, magowie strzelają i te strzały prze, przelatują przeze mnie.
Tak biegliśmy przy...
Nie możemy dobiec do nich, żeby tankować.
Dokładnie. Także przestańcie atakować, atakować z daleka. My zaczynamy, nie wy.
Wow, nawet dwóch poskładałem.
Trzy damage'u. Bo ja rozumiem, że wy sobie z nimi poradzicie po tym, jak nas zabiją, ale to bez sensu, żebyśmy my za każdym razem biegali tak samo.
No.
No właśnie średnio sobie radzą.
Dobra, ja nie atakuję, póki wy tam się nie wbijecie.
Ja się...
No to go.
Kuję.
Hych.
Maga najpierw w miarę możliwości.
Wiecie, co zrobiłem? Nie zgadniecie. Wlazłem w kolce. To było bardzo pro z mojej strony.
Dobra, ja, ja biorę tak.
Dobra, tam jest jeden, jeden ledwo żywy. Niestety zabił mnie skubaniec. Mimo tego, że go sfokusowałem.
No ja jeszcze żyję.
Na mnie tam ranger nagle zaczął bić.
No czemu nie ekspisz tylko jednego peta? W ogóle po, po co ekspić jakiegokolwiek peta? Nie chce mi się. Wolę, wolę sobie wymieniać pe petów niż ekspić jednego.
Tak po prawdzie.
One i tak nie są nie wiadomo jak, jakie.
No, niewiele robią po prostu. Witaj, Brand.
Chwilowo zatrzymują ekipę.
Jakiś potek sobie dorobić.
No właśnie, możesz sobie wybrać po prostu potkę. I ten boss teraz jest przed nami? Czy jeszcze mamy...
Czekajcie chwilę.
Ja tylko zobaczę, co, co tu jest. Nie będę niczego pulował na razie.
Kaskin pewnie zaraz się wbije.
Nie, może nie. Jest dwa za... O, są, kot, są koty i ten dżin.
Jest...
No tu, tutaj, tutaj ktoś z range'ów musi spulować, ale tylko, tylko tego dżina, nie? Z kotami, żebyśmy ich, ich wybili tutaj gdzieś mniej więcej. Teraz?
No to... Te.
Jesteśmy już wszyscy? Tak. Także poczekajcie, aż zrobią kolejne kółeczko.
To dajcie znać, jak będziecie gotowi.
Jesteśmy.
Już jesteśmy.
No już jesteśmy chyba gotowi.
Ale nie widzę bossa.
Bo tu nie ma bossa, tu jest tylko ten dżin na razie. Tylko żeby znowu się, wiecie, nie musieć wracać.
Spróbuję strzelić, spróbuję strzelić przed niego. Bo ekipa...
Oni teraz powinni iść. O.
Lox, osłaniam cię z tymi... O, plecy, plecy.
Ojej.
Ja pierdzielę. Ale nas rozwalił.
No maga trzeba najpierw.
A jak on się tam uchował w ogóle?
No stał przy range'ach naszych i nam w plecy dawał.
To się patrzę, jak Lox z nim walczy, to naprawdę całkiem, całkiem, całkiem.
No.
Lox sobie z nim ra- radzisz.
A widziałeś z góry?
No. Nie, jak nie, nie, zrewa- nie zrewajwowałem się jeszcze, nie?
Aha, no. No i z pełnym H P skończyłem. No ale to... <laughs>
Ty masz po prostu to leczenie.
No, krokodyl. O, krokodyl, żyjesz!
Witaj, Bartek. No już zdążę przyjść z powrotem, nie?
E, nie wiem skąd się wziął ten tutaj. Tutaj się wziął jeszcze mi jeden mag, ale dałem radę.
No ja właśnie te, ten mag nas, no powiedzmy, osła, osłabiał cały czas.
Co, ściągnąć ich? Ściągnąć ich?
Nie, nie, nas ściągnął... Czekaj jeszcze chwilę, ja tam zaraz dojdę.
Aha, jeszcze.
Nas ściągnął ten mm,
Dżin.
Tutaj ich ściągnąć i tutaj się schowajcie po prostu w
wojownik, który...
Schowajcie się tam w rogu, ja ich ściągnę i...
rogu.
Tu dajcie sekundę.
Dobra, lecą.
Tu też musisz się schować w rogu, bo oni się zatrzymają tutaj, a tak to wybiegną.
Spoko. <clears throat>
No nawet, nawet nie, nie dostaliśmy za dużo obrażeń tym razem.
Głęboka piramida.
No. Ma, głębok-, ma, ma głębokie
Witaj, Mik.
Dobra, boss.
dno. E, najpierw
To ściągnijcie tego dżina, tylko na razie nie wchodzimy w nic innego.
spróbuję. O, odsuńcie się. Nie, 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 nie. Okej.
O. Tylko schowaj się za winkiel, o tutaj.
No, o, o, tak.
To on wtedy wyjdzie za, za, za winklem. My nie musimy się chować.
Wszyscy...
Tylko osoba polująca musi się chować za winklem.
Co tu jeszcze? A, slime! Okej.
I oni wtedy ładnie się tutaj zbiegają i stoisz tutaj blisko, bo oni wtedy nie muszą biegać dalej i my mamy po prostu śliczne odkrycie na tego stana.
Aha.
Czy ja, czy tam Gaskin.
No ja też mam stana jakby co, nie?
No tutaj może, możemy wchodzić. No wchodzimy.
No to łucznik, to ja mogę tankować spoko.
Słyszysz, widzisz jak napierniczam coraz szybciej? A, przerwało mi serię. O, Magic World Crossbones zgarnąłem, <laughs> hehe.
Yeah.
Dobra, do Warriora.
Ja na zewnątrz <clears throat> na was poczekam.
Warrior.
Nie będę już wchodził.
E, czekajcie, maga.
Cóż ja zebrałem? Znaczy, cóż ty zebrałeś?
Ja mam...
Maga jeszcze.
Mam dla Rangera rękawice niebieskie tutaj.
Ja m-, nie wiem.
Boże, skąd to się wzięło to wszystko?
Gaskin albo Magic. Mam e, łuk dla was na osiemdziesiąt pięć powera. sześćdziesiąt...
To Glizdor jest. To ja
A, Blizzard znaczy się.
No.
chętnie przyjmę.
Ja mogę.
E, D M G sześćdziesiąt pięć przecinek cztery, H P trzydzieści przecinek siedem, tempo siedemnaście, kom, tempo siedemnaście przecinek cztery, crit półtorej procent i regeneracja zero przecinek cztery.
No, gdzie idę? Tu czy nie?
Skąd to się wzięło wszystko? Bo ja pierdzielę. No dobra, ale ładnie nam poszło. Widać, że te, te moby były przeznaczone na wyższy level.
No, tak widać, tak widać. No, także to byłoby na tyle z takiej krótkiej prezentacji. Tak, chciałem się z wami po prostu podzielić, w co ostatnio popykuję. Z... No i jeżeli chcecie więcej filmików, to niestety poszukajcie sobie na YouTubie, na pewno coś znajdziecie. <laughs> Nie będę kręcił żadnego, nie będę kręcił żadnego poradnika, ani nic takiego na, na temat tej gry.
Jak to nie?
To...
Nakrywał.
Ale z nami już nie, nie będziesz z nami więcej grał?
No będę z wami grał, tylko...
Już nigdy?
Będę...
A.
Nie będę nagrywał po prostu, bo nie, nie czuję
Że on nagrywał.
A, okej.
potentatu, potencjału na nagrywania tego. Wiesz, musiałbym cały dzień nagrywać, a przez ostatnie trzy dni to siedzimy praktycznie tylko na tym, nie?
No to racja.
Może jak wyjdzie pełna wersja, to będzie jakiś content, który łatwiej nagrać, bo to tutaj aktualnie jest dość
Tak, tak. E...
Miałeś, miałeś ten łuk?
trudno.
Jakiś łuk miałeś?
No dałem. Ahmedowi chyba. On podleciał, to rzuciłem.
Aha.
Z muru. Także dobra. To na tyle. To, to na tyle.
Ahmed, pokaż go.
Cześć wszystkim.
To Ahmed zbiera.
Cześć, pa.